Doom Annihilation to nie Doom 2, jak się spodziewałem, a osobna ekranizacja żerująca na fakcie, że niedługo na naszych kompach pojawi się Doom Eternal. I o jacie, film, jak ta gra, co gram. Już po pierwszym trailerze było wiadomo, że będzie to film klasy Z. W recenzji odpowiem na pytanie, czy wszystko w tym filmie jest tragiczne. Zacznę od tego, że koszt tego dzieła w Empiku to prawie 34 golda, podczas gdy o niebo lepszy Iron Sky Inwazja kosztuje prawie dychę mniej. Zaczynamy narzekanie. Film sam nie wie, czym chce być, czy Doomem, czy Obcym dwójką. Kojarzycie demony z gry? Możecie o nich zapomnieć. Co prawda pojawią się demoniczne stworki kojarzące się z grą, będące raczej hybrydą niektórych z tych potworków. A inne demony gdzie są? No chyba w dupie twórców. Mamy tu za to zombie wampiry. Nawet nie udające posiadania jakiegokolwiek rozumu, a jeden typo się w filmie zastanawia, czy to nie one zbudowały piramidy dawno, dawno temu na ziemi. Kojarzycie zombie z filmów Resident Evil? No to to jest coś takiego. I tak łażą przez pół filmu, spacerują między rurkami, strzelają, strzelają do usranej śmierci, do jednych i tych samych kolesi w kitlach. Drużyna superkomandosów z obcego pada jak najgorsze cioty. Brak tu mięsistości i krwistości, na które przecież Doom zasługuje. W pewnym momencie jedne potwory zostają zastąpione innymi i znowu dzieje się to samo. Takie gumowe gówno, jeszcze gorsze niż to gumowe gówno z Silent Hill Apocalypse. Żeby zabić potwora, trzeba władować w niego tyle kulek, żeby mu całe HP spadło, jak w grze. O, i są kolorowe karty dostępu, jak w grze. No i piła była jak w grze, ale akurat z piłą to fajnie. Co do samej drużyny. Murzyn w bandance. Gdzie ja go widziałem? A, wszędzie, w kinie klasy B, gdzie jest jakaś drużyna komandosów. A ten koleś przemądrzały w czapce z daszkiem? No chyba też tam. Gościu wyciąga nie wiem z jakiej dupy klasyczną dubeltówkę. Chyba tylko dlatego, że w grze taka była. Nazywało się to bodajże Super Shotgun. I strzela dwa razy. No i dalej celuje, bo może jeszcze da się trzeci raz strzelić. Do tego dołączmy babę, która ma swoją szczęśliwą parę majtek. I kapitana, który zostaje z tyłu, podczas gdy reszta drużyny pierścienia przypomina sobie o nim jakieś 5 minut później. I mamy drużynę totalnej porażki, która została wysłana na misję w kosmosie.
No i jest odprawa. Okazuje się, że oni nawet nie wiedzą, gdzie i po co lecą. Wszystko w celach na szczęście mało nachalnej ekspozycji. No i wszyscy noszą plastikowe, nic nie ważące pukawki, nawet nie próbują tego ukryć. Główna bohaterka, Doom Girl, zamiast klasycznego Doom Slayera albo Doom Guy'a, jak kto woli, co wszystko rozpierdzielał, jak można było. Znaczy normalnie, to na pewno nie jest poprawność polityczna i feminizm na siłę. Podejrzewam, że skoro ładna babka na trailerze, to o, trzeba obejrzeć, kurwa. Do tego ma na nazwisko Dark, żeby było mroczniej. Bo film czasem chce być horrorem. A potem okazuje się, że ona nazywa się, uwaga, Joanna Dark. Tak, tam w pewnym momencie w filmie zaczyna mówić, jak to ona spieprzyła w życiu coś tam. Kij, że nie ma to nic wspólnego z filmem, nikogo to nie obchodzi. W każdym razie, no popłakałem się ze wzruszenia. Babka dostała od swojego kolegi w ryj takim żenadnym coachingiem, że łopanie. Gdzieś tam w trakcie filmu pojawia się boss. Baba zamiast napierdzielać w niego czymkolwiek, co ma w ręce, żeby mu HP już spadało, zanim on zacznie ją atakować, no to ona opuszcza broń i patrzy, o ja cię, ale fajny boss, zrobię quick save'a, żeby se wczytywać i się na niego napatrzeć. Z początku zastanawiałem się, jak ktokolwiek mógł wpaść na pomysł, żeby wykorzystywać bramy piekieł do teleportacji. Ale wszystko stało się jasne zaraz na początku filmu. Pojawia się tu szalony naukowiec, który jest tak szalony, że aż staje w szeregu typowych szalonych naukowców z gier i filmów. Jak usłyszycie jego przemowę o genezie tych demonów, to się zesracie. Raz przechodzą przez portal, prawie nic się nie dzieje, zaraz znowu przechodzą i cały księżyc się wali. Rolnij Dice'a na laka i sprawdź, czy GM cię lubi. Sama fabuła to plejada zrzyn i schematów. Pół filmu to nuda i powtarzalność. Całość do niczego nie dąży, wszystko zrobione jest na pół gwizdka. Oj, te rozbrajające scenki, takie same jak w każdym filmie od jakichś 50 lat. Normalnie Nutella. Do tego dopiero gdzieś po pierwszej godzinie filmu zaczyna się robić troszkę lepiej. Ostatnie jakieś 2 minuty filmu zrobiły na mnie lepsze wrażenie. Nie, że były jakoś specjalnie dobre, ale silnie kontrastowały z jeszcze bardziej gównianą resztą filmu. No to teraz przejdźmy do wad. Film jest tak przewidywalny, że gdy na początku widzisz daną postać, jesteś w stanie przewidzieć, w której minucie filmu on zginie. Ona zginie. Całość ogólnie jest mniej kiczowata niż Duchy Marsa. Pewnie kojarzycie Duchy Marsa, klasyk kina klasy D. Ale to dlatego, że Duchy Marsa są kiczowate z założenia i dlatego są spoko. To nie jest. Aktorstwo niektórych mistrzów jest rodem z The Room. Nawet jeden koleś patrzył w kamerę, ale co z tego, tak miało przecież być. Montaż miejscami jest rodem z Birdemika, efekty skaczących demonów, jak w tych gównianych japońskich live action movies.
No dobra, może nie jest aż tak źle, ale widać wyraźną inspirację tymi oto produkcjami. Humor na poziomie szkła kontaktowego, miejscami w ogóle film się kanonu Dooma nie trzyma, a miejscami aż za bardzo, na tyle, że masz wrażenie, że to gameplay z alfy. Z alfy gry, w sensie. Ja tu widzę pokraczną inspirację tym Doomem z 2016 roku. Nie wybaczę filmowi martwego Williama Blazkowicza. No, żałosny easter egg. Ale z kolei żarty z martwymi twórcami z ID Software już trochę lepsze. W grze też były. No ale tu i tak są żałosne, nie powiem, że nie. No nie powiem, że poprzedni film, ten z Urbanem i chyba tam grał Dwayne Johnson, jeśli dobrze kojarzę, miał jakiś mega rozmach, ale ten nawet ułamka z tego nie ma. 5 ludzików na krzyż chodzi se i strzela do fujar. Efekty specjalne w filmie były różne, raz katastrofalne, raz nie najgorsze. Nie czepiam się tego, bo wiem, że to miało budżet odmalowywania obstranych drzwi w szkole i podejrzewam, że wiele więcej zrobić się nie dało. O, i muzyka całkiem spoko była miejscami. To nie jest ekranizacja Dooma, to jest pasożyt żerujący na tej grze. Znaczy praktycznie każda ekranizacja jest takim pasożytem, ale ta wyjątkowo bardzo. Lepszą ekranizacją był The Dark Lurking z TV. Oczywiście on nie jest bezpośrednią ekranizacją Dooma, ale dam sobie głowę uciąć, że był na tym wzorowany. Praktyczne efekty specjalne i tak dalej. No, poezja kina klasy D. Serio, polecam miłośnikom kina niższych lotów, bo było to nawet niezłe. W przeciwieństwie do tego badziewia. To ma zerową wartość jako ekranizacja, jeszcze zerowszą jako film w ogóle. To jest antyreklama dobrej gry, to jest antyreklama wytwórni, która wydała ten film. To jest antyreklama mnie, bo obejrzałem to gówno do końca. To jest antyreklama mojego kanału, choć myślałem, że nie da się zrobić gorszej antyreklamy niż filmiki, co na nim są. Gdyby to był krótkometrażowy film złożony z tych najlepszych 15 minut, czyli tam jakiś wstęp z napisami porządkowymi, jakaś minuta z wnętrza, żeby było wiadomo, o co chodzi, no i końcówka, no to nawet dałoby się to obejrzeć ze smakiem, powiedzmy, ale to niestety wyszło jak wyszło, no i jest taka kiepa, że ja pierdzielę. Żeby zrobić takie gówno, to trzeba zeżreć tonę kotlecików rybnych firmy Seaside za 2 złote z Kauflanda i popić to z kisłym mlekiem. Uwe Boll is back and is jeszcze gorszy i do tego już nawet nieśmieszny. No nie, tego nie robił Uwe Boll. Gdyby Uwe Boll nakręcił ten film, to dla niego też byłby on antyreklamą. Niech żyje zasrany Alone in the Dark i niech żyje zasrany, obsrany głupim gównem House of the Dead. A film dostaje ode mnie 8,5 na 10 milionów.